Dzień dobry wieczór, witam w kolejnej części Port Royale 2, gdzie będziemy pływać łajbą po morzach i oceanach i handlować tym, co zawsze, czyli naszymi ulubionymi, narkotyzującymi się, uzależniającymi towarami. Czyli przede wszystkim mam tu na myśli przyprawy oczywiście. I narzędzia. Największe uzależnienie człowieka, narzędzia. Zapraszam! Dawno żeśmy tam nie byli właściwie. Może oni będą chcieli coś od nas kupić. Nasze najlepsze rzeczy z mango są w naszej ofercie. Jeżeli zadzwonisz teraz, dostaniesz je w promocji. Tak, zaoferuję im to. O! Pirat Christopher Condent stał się jeszcze potężniejszy. Jeszcze potężniejszy. Chła, chła, chła. I ma ten śmiech Palpatine'a. Ho, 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 ho. Sprzedamy troszkę cukru, może wyjdziemy. Oj, dobra, jesteśmy na zero, to... O dobra, tutaj tytoń jest też w dobrej cenie. Chętnie. 10 tysięcy, 10 tysięcy na plusie. No to ja rozumiem. Hops. No i cześć. No i cześć. Dzień dobry, o, brakuje wam! <laughs> No i to ja rozumiem, w końcu się kręci interes. Już jestem 33 tysiące. No i to ja rozumiem. Tak się właśnie robi interes. Teraz z wami to przyjemność. Wasza zaraza mi dodaje jakby uroku. Chętnie się z wami tutaj zakoleguję. Wow, tartak już kończą, cegielnie już. A dobra, tutaj jeszcze w budowie, jeszcze szkielet robią. Oni tak kreskują te budynki. Najpierw jest szkielet, oni tak zakreskowują i jest! Gotowe! Dokładnie, wcale się nie obraziłem, że tak robią. Mhm. Ja bym tutaj, nie wiem, czy bym cukru nie dorobił i tytoniu. Budujcie, budujcie mi tu cukier. Ja chcę więcej cukru. Więcej cukru w cukrze jeszcze raz. Ups, dwa cukry. Kolejne dwa cukry. I wszystko wybudowałem praktycznie z pieniędzy, które zakupiłem, właściwie z materiałów, które zakupiłem od miasta, więc się trochę bardziej wykosztowałem niż powinienem, ale olewam to. Olewam to, pieniędzy u nas, pieniądze się zgadzają. Sprzedam zaraz owoce, to będę bogaty, bogaty. Akurat cukru nigdy nie za mało zauważyłem, więc... O, już jesteśmy. St. Kitts. O, cześć. O, cześć. Chciałem wam zostawić cegłę. Cegłę, proszę bardzo. Czerwoną jak cegłę. Zabieram to, zabieram to. I idę sprzedać to do Gwadelupy. No czas nagle szybko przyspiesza. I sprzedaję wam tutaj kakao i piękną kukurydzę dla świnek. Dla świnek.
Cześć. Wow, jaki fryz, panocku! No to ja rozumiem, na Kopernika ulubiona fryzura. Aż jak on mógł odkryć gwiazdy, to ja odkryłem gwiazdy w twoich oczach, a właściwie tyłku. Znaczy no, nie, wcale nie miałem tego na myśli. Wracam do St. Kitts, nie, właściwie po cukier pojadę, bo tam się tego cukru się troszeczkę nazbierało. Ostatnio go nie mogłem zabrać na łajbę, tyle tego było dziadostwa. I a tutaj jestem jeszcze, Saint Lucia, już miałem czas, szybko płynie, ale hop. Ohoho, jak ja was wszystkich tutaj kocham. Jak dużo pieniędzy będę zarabiał, jak dużo. Dobra, szybko budujemy jeszcze obszar mieszkalny, bo nasi ludzie zaraz nie będą mieli gdzie żyć. Oczywiście na ścieżce postawię. A czemu nie? Będziecie wymijać. Przeniknął przez to! Jakim cudem, człowieku? Dobra, nie zbliżaj aż tak bardzo, bo widać piksele. Widać piksele! Źle się czuję wtedy, źle się czuję. Sprzedałem te wszystkie owoce, bo nikt tego nie chce żreć. W ogóle nikt nie chce tego kupować. Nie opłaca się ten... O, brakuje im owoców. No cóż ja wam poradzę. I tutaj wam tego też brakuje, więc chętnie, chętnie to wszystko sprzedam. Ostatnio cena jest taka średnia za to wszystko. Zostawiam wam deseczki. Ja tu będę musiał rozwinąć dodatkową naszą rozpustną produkcję kukurydzy. Tak, o świniach myślimy w pierwszej kolejności. O, są narzędzia. Tego oczekiwałem właśnie. Zakupu narzędzi. Dużo, dużo, dużo! No dobrze, jeszcze jedno. Ratata. O, nie ma forsy! Co za przypadek. Teraz już mam. No, powiedziałem teraz już mam. Cholera jasna i nie mam. <laughs> Sprzedam bawełny troszkę, troszkę cukru, troszkę tego, troszkę tego, tytoniu, proszę ciebie. I tak. Dobra, wystarczy, bo już się wypompuję się znowu z forsy i tak jestem na 5000 mi raptem zostało. Więc chętnie ja to zabieram na swoją łajbę. 30. Rum również. Co ja tu jeszcze będę potrzebował? Dobra, cukru 10 też zabiorę. Niech już to będzie, niech już będzie. I wydupcam świat. Proszę bardzo, kukurydza złocista, gotowana prosto z plaży, przywieziona dla was. Jaki vibrato! Oh, damn! Damn! A dalej mnie tam nie lubią. Dalej gardzą mną. Widząc mnie na ulicy, gardzą. Bo to jest, co to jest? To jest też Anglia. No nie wiem, coś tak Gwadelupa tak nie za bardzo za mną przepada, nie? Gardzą mną. Coś, nie, jest rezerwa w kontaktach między nami. Źle się czuję. Zabieram kukurydzę, zabieram to.
Drewno niestety, muszę dowieść jeszcze drewna, bo chciałem od razu 4 zakłady naraz wybudować. To jest rozsądne, żeby od razu takie wielkie, wielkopowierzchniowe produkcje tworzyć. Tutaj jest sporo, sporo tego drewna, ale jeszcze poczekam. Jak tam w ogóle nasze zakłady? Nie ma kto pracować. No to poczekam. Akurat w tych dużych miastach jest to uproszczone, że wystarczy czekać, a tam będzie dostawa ludzi. Jak to? Tutaj ktoś chce uciekać z tego miasta? Dobrze, proszę bardzo, kukurydza. Proszę bardzo, ten rum. Tutaj też. Pięknie. Zabieram cukier. Tak. Tytoń, nie mogłem zabrać wszystkiego. Tutaj przecież zaraz, panowie, nie wyprowadzajcie się, zaraz nowe zakłady pracy tutaj będą. Coś to ma być? Się śpieszy komuś, się śpieszy. Wyprowadzać się by chciał. Jakbym mógł, to bym jeszcze jeden cukier postawił. Ale nie mogę, no nie ma, brakuje, dwóch brakuje. Sprzedaję wam to wszystko, żeby u mnie forsa w portfelu się zgadzała, u was kolejnie już nie. Proszę, rumu im brakło. Podejrzane, podejrzany. Wiecie co, bo tam... Nie, za droga cena. Jak na jutę to za droga. Do Margarity chętnie zmierzam. Poliny! Poliny, Poliny, daj mi liny. Liny, liny, liny. Zaraz kończę. Tutaj nasze 4 kolejne zakłady będą. 4 kolejne. Chętnie tutaj z wami się zaprzyjaźnię. Nie ma kukurydzy. Jezus Maria, tu nikt nie ma kukurydzy. To jest Jesus, po prostu. Wiecie co, ja muszę rozwinąć tą produkcję tej kukurydzy na większą skalę. Dużo kukurydzy. Takie jest moje założenie na ten... Takie założenie polityczne jest moje. Dużo kukurydzy. Kukurydzy gotowanej. Szybko zawieźć im to. I co ja tu mogę opchnąć? Oczywiście, tak, sprzedam kakao, sprzedam tytoń. Forsa się jakby zgadza jak na razie. On zabrał te deski, ja rozumiem. Zabrałeś te deski, lamusie? Tak, zabrał. No to dobrze. No to dobrze, się cieszę. Szybko płynie czas, szybko. O, jest. Dzień dobry. Chciałem kupić, właściwie to sprzedać wam troszeczkę cukru. A chciałem kupić liny. Kupuję linów dużo. Liny, liny, liny. Liny, liny, liny. O nie, jak wysoko cena podskoczyła. Łachencje w sensie też. Tak. I tutaj się popłynę. Bo oni pewnie będą chcieli kupić ode mnie narzędzia. Tak przynajmniej chciałbym, żeby tak było. A czyż tak będzie? Czyż tak będzie?
Georgie, sprzedaj im no. Sprzedaj im jabłuszków dużo. Tak, witaminek im brakuje ziemniakom. O, narzędzi nie mają. No to ja chętnie, chętnie służę pomocą. I spływam stąd. Wiecie co, ja może tutaj popłynę na chwileczkę. Nie, no dobra, do Gwadelupy od razu. Walić do Gwadelupy. A tutaj odnowiło im się jakieś... Tak, mogę szybko budować, szybko budować. Cukier, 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 cukier. Buduję wszystko z pieniędzy miasta, właściwie z drewna miasta i cegieł, więc tak trochę podejrzana sytuacja, ale właściwie droga sytuacja. Ale myślę, że jakoś wyjdziemy na plusik z tym. No cześć! Słyszałem, że wam brakuje czegoś tutaj. No dobra, łachy im mogę sprzedać, no ale tak nie bardzo, z krzywym sercem im sprzedałem. Tutaj była chyba jeszcze jakaś miejscowość, tak mi się coś kołacze w sercu. Jest, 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 jest. Proszę bardzo. Port of Spain. Dzień dobry. I co? I wy chcecie kupić ode mnie kakao, tak? Rozumiem, rozumiem. I kukurydzę. Chętnie wam to sprzedam. Za piękną cenę i właściwie za wasz szacunek bardziej. Zabieram narzędzia. Wykupiłem trochę śmieci. Ludzi na razie nie potrzebuję, później to olewamy to. Chętnie się do Saint Martin, do tych biedaków, cipcioków z wioski, lumpiarzy pojadę i chętnie im coś opchnę. Właściwie nasze zakłady, nie ma kto w nich pracować. Jak oni pożyją długo? Bez chleba, bez strawy. No, w tej miejscowości jeszcze nie byłem. Ciekawe jak wygląda. Tak samo jak każda kurwa inna. No dobrze. Piękne liny. Nie, te liny miałem zachować dla nas. Cholera jasna. Dobrze, nikt nie chce narzędzi kupować. Czujecie to? Tutaj jeszcze jest jedna miejscowość, z tego co mi się kojarzy. Niestety tam na sam koniec jest ciężko dopłynąć. Właściwie to nasza łajba pełna duchów sobie z tym poradzi. <gasps> Skarb! Skarb! Wow, je! To ten skarb? Obiekt specjalny, przenośna zapalniczka. Odpalę se blanta w każdym miejscu, w którym chcę. Małe pudełeczko zawiera kunsztowne urządzenie, dzięki któremu bardzo łatwo można rozpalić ogień. Pudełko pokryte jest tajemniczą grawerką. No i co? Jaki to miało sens? Jaki to miało sens? Co ja z tym niby sobie mogę zrobić? Oprócz spalenia blanta oczywiście. No jest, w końcu dotrwaliśmy do samego końca.
Czyli tak naprawdę wypełniliśmy ten quest, który tam był powiedziany. Aż się zdziwiłem, że nam się to udało. Tutaj w ogóle niczego nie mają, ale akurat narzędzia mają. No dobrze, no to olewamy ich w takim razie. Oh no, idzie listonosz, doręczyciel poczty, więc trzeba go zaszczekać na śmierć. Musi umrzeć szczekając. Tak jak my. Zbieram drewno. Mi się bardziej przyda w innych miejscowościach. Na przykład tutaj. Czy mogę dalej wybudować? Tak, mogę szybko. Jeszcze jeden cukier. 4 dodatkowe cukry. 4. Jak to? Nie mam forsy? 19 tysięcy nie mam. Kurwa, skąd ja wytrzasnę tyle forsy? Muszę wykołować nagle 19 tysięcy. Na, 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 na. Na, na. Oh no, za dużo troszkę. Dobrze, sprzedałem to. 11 tysięcy uzbierałem. Niestety tylko. Może tutaj się uda akurat dozbierać troszkę. Cześć! Wiem, że lubicie kupować, kurwa, przyprawy! Że ja nie chcę, żeby wasze małżeństwa się rozpadły w nagłym roztargu łez. <laughs> Tak, dokładnie, tak się to mówi. Przez niedoprawione zupy. Dobra, już uzbierałem troszkę forsy. Więc mogę szybko wybudować dodatkowy cukier. Potrzeba mi cukry. Cukier, cukier, cukier. Jeszcze jeden cukier. 4 dodatkowe cukry. God damn it. To się nazywa rozmach. Tylko że nie mają gdzie mieszkać. No a to już sprawa drugorzędna. Właściwie ile jest tych cukrów już tutaj? 12. Ja pieprzę. Zasuwają panowie. Zasuwają. Tylko muszę zwiększyć moją łajbę w takim bądź razie, bo oni nie będą mogli nawet załadować tego wszystkiego na tą małą ciupinkę. Dobra, zostawię wam troszeczkę narzędzi. A samemu zabieram cukier. Cukier, cukier. I nie mogę tytoniu, cholera jasna, zabrać. God damn. A, to trudno. Trzeba dokupić łajbę, trzeba dokupić łajbę. Cóż tam się dzieje za tym oknem? Za tym oknem na świat moim. Ach, listonoszu, ach, listonoszu, odwiedź mnie tu. Nie, wcale bym tak z listonoszem nie zrobił. Nie, nie, nie. Chyba żeby był dzień przynoszenia rent, no to wtedy tak. O kurde, narzędzia są do kupienia. Nie wierzę. Coś im się teraz nagle zaczęło przewracać w tych głowach. To im zostawię. Cholercie. To ja muszę kupić te narzędzia w takim razie. Georgie, musisz zabrać drewno. Musisz zabrać drewno i cegły na budowę naszych kolejnych działalności. I rum. Zabierz rum, to jest pewne. I możesz stąd spływać do St. Kitts. A my potrzebujemy kupić troszeczkę narzędzi.
Jestem na minusie, siabadaba. Chcecie kupić narzędzia albo przyprawy? Proszę bardzo, hej, proszę bardzo, hej! Podróż napłynie szybko, gdy zabawa jest bardzo miła. Proszę bardzo, rum, rum, czemuż by nie? Zostawię wam troszkę narzędzi, miałem powiedzieć. Nie, wina mam im zostawić. Proszę cię, proszę cię. Zabieram to, zostawiam wszystkie nasze złoża tutaj drewna. Chętnie zabiorę również tą kukurydzę gotowaną. Z plaży, z piaskiem, z piaskiem z morza. Oho, ho, ho. Dobra, sprzedaj ten tytoń, bo ja muszę jeszcze dokupić czegoś. Tylko czego? 30 tego i 30 tego. Okej. No, teraz jest już okej. Proszę bardzo, może chcecie kupić te piękne żarcie dla świni? Czy to nie jest jakaś metafora, że my żremy na plaży tą cholerną gotowaną kukurydzę, to znaczy, że jesteśmy świniami? Tak? Tak nas postrzega ta gra? Oh no! Jak ona nas tak postrzega, to nie. Ja już kończę granie. Już wyłączę to. Zapiszę sobie, proszę bardzo. Zapiszę sobie i spływam stąd. Jeszcze jedna jedynka, okej. Gra zapisana. A wam bardzo dziękuję za oglądanie. I zapraszam do kolejnej części, jeżeli kiedyś będzie. Mam nadzieję, że tak. Czemu? Ekonomia nas interesuje, nie? Ekonomia nas nie interesuje. Powiedz, że tak. Powiedz, że to. Musiałem lampkę popchnąć. No dobrze, papaszki, dziękuję jeszcze raz. Cześć!